Sztuczna inteligencja wymyśla historię na trzy losowe słowa. Dzisiejsze słowa to służebniczy, geograficzny, orzeczeniowy, a oto historia. Jak to często bywa, po długiej i trudnej drodze życiowej, służebniczy, geograficzny i orzeczeniowy wreszcie się spotkali. Służebniczy, geograficzny i orzeczeniowy połączyli swoje siły i wspólnymi siłami zaczęli budować coś wspaniałego. Wspólnie znaleźli pracę, zakładali rodziny i mieszkali wspólnie w małym miasteczku. Pracowali nad nowymi projektami, które służyły dobrej sprawie i były jednym z pierwszych kroków do szczęśliwego życia. Kiedy wszystko dobrze się układało, służebniczy, geograficzny i orzeczeniowy wreszcie osiągnęli to, po czym zawsze tęsknili, szczęście.